Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest Mass Effect 3. Ostatnio chroniliśmy kolonię naukowców, byłych naukowców Cerberusa przed żołnierzami Cerberusa. Teraz mamy ich ewakuować. W międzyczasie tylko dowiedziałem się, że Jacob i ta pani profesor, którą tu spotkaliśmy, to oczywiście są parą, zgodnie z tym, co przewidywałem. A teraz możemy przystąpić do ewakuacji.
Evacuation is go. Evacuation is go.
Ach, miałem troszkę ściszyć, kiedy zaraz to będę musiał zrobić.
Stand by for shuttle launch.
To co?
Have the guns punch a hole in the perimeter, then launch Shuttle 1.
Bum. O, jak się rozpadł. O, jeszcze jeden, pięknie. No, ciśnij, ciśnij.
Shuttle 1 is away.
All right. Everyone here head to the shuttle bay and...
Bum, o, o.
Suicide fighter took out one of the guns. Cerberus troops are...
Wow.
Get those people out of here!
O, będziemy strzelać. Dobra, tylko troszkę ściszę, bo widziałem, że ostatnio przy tamtym nagraniu, znaczy się, troszkę mnie za słabo słychać. W porównaniu do gry, a teraz tu chwilowo nagrywam troszkę inaczej. Dobra, na 60%. No, trzeba przesunąć, dobra. I zacnie jest. <clears throat> Do boju. Shotgun. No to jak shotgun, to trzeba podbiec. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. O. Ten się nie rozpadł. To nie fair. Już wszyscy?
Shuttles are loaded. We need you at the landing area to make sure they get away.
Jasne, już pełzę. Go, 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 go.
Clear the shuttle bay first so we can bring the door up. Then get out to the landing pad. Roger that.
Dzień dobry. O, o co ja kliknąłem? Ojej. O, ten pan zamarzł. Dobra, jej, uspokój się, no chciałem się tutaj zadbać. O, a, chciałem go pozbawić jajek. Nie wyszło.
Jacob, bring up the main door.
Got it, Shepard. Will do.
Tam jest jeszcze jeden i jeszcze jeden, a ten odlatuje, tak?
Okay, let's get these people out of here. Here we go!
Broń promu. Takie. O, ej, co ty robisz? Odsuń się, to moja osłona. A. Granacik! Ej, ej, ja nie chcę granaciku. Ja wiem, że chcecie mi odpłacić granacikami za granaciki, ale to tak nie działa.
Take out that shield generator!
Właśnie, gdzie jest ten generator osłony? Wow. Łap granacik! A cholera, nie dorzuciłem. To za lipa. Ale widać, że ten głupek wlazł w ogień, haha. Ochłodzę cię. O. Dobra, kto jest? A, o. Dobra. Gdzie lecisz? O, jak pięknie go zamroziłem, patrzcie. Jumbo. Wow, on pomimo tego zamrożenia się poruszał. Twardziel.
Jacob, come in. What's your status?
Shepard, the facility's overrun. Cerberus troops are all over the place.
Czyli co, wracamy do środka?
One more shuttle of refugees to go, right?
Affirmative.
We got this. Just need to hold them a little longer.
Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu. Ho, ho! Chyba mu ten skok nie wyszedł. O, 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 ninja, ninja, ninja. Ninja. I co, pani ninja? Wow, wow. Padaj. Twoja katana nie może się równać z moim shotgunem. Ho, ho. Pięknie rozczłonkowuje przeciwników. Tak, czyli co? Ui, odleciał.
That was the last of the civilians.
Shepard, heads up! Place is overrun.
Wow!
Hang on, freaking mech just landed.
We gotta go. Headed to you with the shuttle.
Jacob, hang tight. Clear you a landing. Understood.
Wow, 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 ej, ej, o, leczenie, leczenie, poproszę. Dobra, trzeba zmienić broń, coś czuję, że... Czaśnij go tam czymś. Ej, no, what the fuck? Jaką minę zrobił śmieszną. <laughs> Nic nie mówię. Tak, nie ma tak śmiać się z własnej śmierci, tylko Zygfryd takie rzeczy potrafi, nie?
Hang on, freaking mech just landed.
<laughs>
Jacob, hang tight. Clear you a landing zone.
Wow. Aha, trzeba go pozbawić teraz tarczy. Potem James będzie mógł rozwalić mu pancerz. No, dlaczego nie możesz? Co za głupek, umarł. Jak możesz mi to robić, głupcze? Ała. Leż tam teraz nie będę ci pomagał, mam inną rzecz.
Inżynier bojowy. Może go on naprawiał z tyłu. Tak jak w Battlefieldzie.
Jacob, landing area cleared.
This place is crawling. Bringing the shuttle to you.
Roger that!
O, to ten? Tu znaczy się? Nie, myślałem. Ale idziemy level up! Haha! Nowe punkty i nowe skille. Echo, Tango, Delta, Alfa, na ziemię, go, go! O kurde, jak mrówki. Zabić Sheparda? No chyba sobie jaja robić, jestem nieśmiertelny. Teraz im tu rzuci taki karabin. O!
Shepard!
Mój karabin! Nie!
Commander!
Myślałem, że ona zginie, próbując mnie ratować. O, łubudum. Widzę, żeś mi się odwdzięczył, tak? Za poprzednie. <laughs> Dobra, jesteśmy kwita w takim razie, no.
Out by the skin of our teeth again, eh, Shepard?
Nice to see you back in action.
Yeah, feels good.
I was afraid we wouldn't get anyone out alive. But because of you, we got almost everyone. Thank you.
Dr. Cole, I have a request. One you can't afford to turn down. I need your help against the Reapers.
Without a doubt.
Ale wstęp.
I'm at your service.
Nie możesz odmówić.
And I'm sure you can count on the others as well.
Ho.
You too, Jacob. I need you.
Of course, but I wouldn't mind staying with these folks.
Keep them safe, then. The Alliance needs that Crucible.
No dobra.
You got it.
All right. Report to Admiral Hackett for your assignment.
You know, Commander, I've never met anyone like you. Just feel better knowing you're...
Thanks.
Tam.
Shepard, when this mess is over, drinks are on me. Be safe.
Człowieku, mam tyle pieniędzy, żebym cały bar mógł wykupić, a ty chcesz mi drinka stawiać? Pchi.
Hackett here.
I'm sending you a large team of scientists.
I have the dossier.
O, to zacnie.
They're all Cerberus defectors. Keep them safe.
Will do, and I'll put them straight to work on the Crucible.
Jacob Taylor is with them and is already working to find a place for the families.
He'll be a valuable asset as well. Snagging Dr. Cole from the Illusive Man is a coup. Having her on our side could be a huge win for us.
Nuba.
The sooner we can get the Crucible finished, the better I'll feel.
I'm with you.
Shepard out.
Shepard out. Dobra, nie chcę z wami rozmawiać. Opuszczam ten lokal, znaczy się cisnę na następną misję. Go, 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 go. Wszelkie zwiedzanie statku, rozmowy z załogą itp.
I had a buddy who got discharged.
Itd. Robię raczej poza odcinkami, no bo to raczej nie jest nic ciekawego, jak chodzę i gadam, a często to jest tak, że nikt nie ma nic ciekawego do powiedzenia.
Category 6 after Eden Prime.
Commander, Chief Engineer Adams would like to speak with you down in engineering.
Nocne zabawy?
Samantha, Samantha... Aha! Nie. To jest chyba ta z poprzedniej części, nie? A tak, przez przypadek... W maszynowni, tak? Przez przypadek będąc na Cytadeli, jak tam zwiedzałem, szukałem różnych pierdół, przez przypadek porozmawiałem z Liarą, czyli naszą niebieską koleżanką, i dałem jej buzi. <laughs> Nie chciałem, przepraszam. To nie było w planach. Dobrze, Adam, z czegoż chcesz?
Commander, we've installed that thermal pipe you got us. It was quite successful. The Normandy will explode long before the core needs to vent into the engineering compartment.
So that's good news?
Aha.
Need anything, Commander?
Carry on, Adam.
Aye, aye, sir.
I to mi chciał tylko powiedzieć, a mnie, przepraszam, ale mnie to gówno obchodzi. Ech. Dobra, to lecimy dalej. O, a co jest na dole? Pamiętam, że w drugiej części tam była ta. Obiekt Zero, nie wiem nawet, jak ona miała na imię. <laughs> Widzę, że na razie tu nikogo nie ma. Co to jest? Model suweren. No, jakąś zabawkę znalazłem. Uhuhu. A to co? Model turiański krążownik. O, jeszcze jedną zabawkę znalazłem. A jak fajnie, będę miał się czym bawić. Hurra! Jak zrobię sobie małego Sheparda, to będzie wtedy się miał, będę już miał dla niego przygotowane zabawki. O! <clears throat> Dobrze, jeśli chodzi o Samantę, to w następnym odcinku może, albo raczej poza odcinkiem, o. A w międzyczasie, o, coś kliknąłem przez przypadek. W międzyczasie polecimy sobie sprawdzić. O, fucking shit. Jakiś inny quest. O. Tu jest Cytadela, tam są jakieś takie gadane questy, więc można olać. Baza myśliwców Cerberusa. O, to, trzeba to. Zapomniałem włączyć timer. Oho. Więc nie wiem, ile tutaj już to trwa, ile powinno trwać. Dobra, załóżmy, że teraz jeszcze 10 minut. <clears throat> Tam z jakimś hakiem, no. Ląduj, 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 ląduj. O, znowu Ashley, bo miała tam granacik. James też. Oj, nie chciałem wybór wyglądu. James też ma granacik. To jest na razie moja ekipa, z którą się tutaj cisnę do rozróby. <laughs> Tu zatwierdzamy, nie chcę snajperki. 2 punkty do niczego mi nie są potrzebne. 1 punkt też do niczego nikomu nie jest potrzebny. No to kolejny level up będzie potrzebny, albo jeszcze kilka najlepiej.
Commander, the enemy has a strategic advantage in this sector thanks to the fighter squadron facility you're about to attack.
Aha.
We want to seize it, but their air defenses are too strong for a frontal assault. Losses would be too cost prohibitive.
How do you want me to handle this?
Go in the back, bring down their defenses so we can send in the troops.
No właśnie. Od tyłu, no jak żeby inaczej.
Good luck, Commander.
Gejuchy.
I have visual contact. There's a small platform above the main landing pad. I can drop you there, but it's got to be now.
Let's do it.
Wystrzelę wam większe dziury w dupalach. No, dawać mi tutaj strzelać. Wygląda mroźnie, czy mi się wydaje? Jaki skok! O, śnieg!
Commander, you'll have to find the command center to take down their defenses.
O, to wygląda trochę jak ten.
Keep an eye out for the command center.
Jak mapka z multiplayera w demie. Nie wiem, czy ktoś z was grał w demo Mass Effecta. Ale tam właśnie ta mapka jest chyba. Się pokonuje kolejne fale żołnierzy Cerberusa. Nie no, mogę zwiększyć. Czemu nie mam... Ej, gdzie tyle... O! O! Pięknie ich główki się rozpadły. Mrożącą amunicję poproszę. Co do mnie strzela? Ej, buraku. Jak śmiesz. O. Skrzyneczka z amunicją? A to Ashley tylko. Myślałem, że jakiś Cerberus. Ist das alles? Nein, das ist nicht. Jakoś tak. O, dzień dobry panom. Bum, tak, stali tu spokojnie, nie słyszeli, że u góry się dzieje jakaś rozruba. Wow, to bolało, ej. Zabrałeś mi tarczę, to ją oddaj. Nie wstawaj, leż sobie. Czy to w kawałkach, czy cały, co za różnica. Bum. Tu. Ej, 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 ho, ho. Ech, głupki. Gdzie się chowasz? Patrz. Bum. Oj. Aj, aj, aj. Pobawić się nie można. O, kastracja level 5.
Mediżel poproszę.
Yeah.
Coś mi się źle kliknęło. Tu, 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 tu. W ogóle mam wrażenie, że już tu byłem kiedyś gdzieś, ale to pewnie chodzi tylko o to demo. Złaź z tej drabiny, moment.
Welcoming committee is down for the count, Commander.
Dotrzyj do centrum dowodzenia.
Let's find that control center.
O. Lecę, pędzę, biegnę.
Damn it. This'll take a while.
Cholera.
Commander, you've got enemies inbound and we can't wait. Someone's got to get those defenses down ASAP.
Dobra, to teraz James.
Lieutenant, you're on.
Do my best, Commander.
Be ready, Commander. You're gonna get... Commander, I've been flushed from cover. Retreating to minimum
Czy ona to... O, ma granat Inferno, czyli ten co ja. O, bardzo zacnie.
safe distance.
No problem, Cortez. Get out of there.
We'll wait for your all clear, then relay to the strike force.
Warning, warning. Security breach. Initiating lockdown failsafe.
Uuu.
Damn it. Outside communications are jammed.
Just bring down the defenses. We'll worry about that later.
Gdzie mi z tą tarczą? Po nogach, po nogach. Cholera. Wow. Dobra, nie chcesz się bawić tak, to się bawimy tak, o. To się będę z tobą, myślisz, bzdryngolił. Czy jak to się tam mówi? Ale zes, haha. O, ho, ho, ale było. Fatalne. Uuu. Podleczę się. A patrzę, do kogo nas strzela? Myślałem, że do mnie. Myślę, że mi coś zrobisz, to... Boom. Boom. Boom.
Deactivation prioritized.
Hehe.
Awaiting shutdown command.
Commander, shutdown command has to be synced up from the console.
Której? A, tej obok. Okej.
Defense system deactivated. General Order 7/7 triggered. Establish contingency defenses.
Co teraz?
Heavy deployment to the landing pad, Commander.
Oczyść lądowisko.
And that's where we need to go.
No to lecimy. O fuck, działko. No! Czemu mi ta dwójka nie działa do cholery? A! O, co mi czasem? Naklikał się. Dobra, nie ma tak wparować z byka na działko. To było głupie. <laughs> No cóż. Ale shotgun to wspaniała broń, dlatego będę dalej z niej popierdzielał. Wow. Jak śmiesz mi zabierać tarczę, buraku? Złaź z tej drabiny. O, przewrócił się, jak mi przykro. Cholera, drugie działko.
Boom. Burn, motherfucker.
Roger that.
Ciśnij to działko. What the hell? Co ty tu robisz? Won! Ała, ała, ała! Haha, boli mnie dupa, bo mi w nią strzelają. Dobra, koniec tego dobrego. Już się denerwujecie. To nie Team Fortress, co wy sobie wyobrażacie. Drugie działko powaliło was do reszty. Ej, dobra, moment. Podreperujmy tarczę. Bo mi w przeciwieństwie do was ta tarcza się odnawia.
Okay.
Ach, amunicja zapalająca. Wszystko jasne, czemu tak lamię. Nie naprawię tych działek, dziadu. Ała, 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 ała. Ciekawe, czy mogę tak? O, mogę najwyraźniej. Tylko że to był wyjątkowo zły pomysł. <laughs> No właśnie, bo to działko się mnie zaraz zje. Ej, bo mi statek zepsujesz. Uuu, mi nie ma działka. No, to było pro zagranie. Coś tam słyszę. O! Czy to snajper? Nemezis, kurczę. Coś mą Nemezis.
Cortez, I read you. Come in.
There you are, Commander. Had to get through the interference. Area clear, signaling the strike force. Wait, scan's picking up something coming your way.
Proximity alert. Deploying armed response.
Nie?
Atlas! Give it everything you've got.
Atlas znaczy się to znowu jakiś robot przyleciał? Aj. Obrzucajcie go tam czymś. Granaty, proszę bardzo. Dobry granat nie jest zły. Ja też mu... O, aż się tektury popsuły, tak mi przywaliliśmy. Mam gdzieś, czy widzę PHP, jeśli nie widzę twój cień, to mi wystarczy. Ahahaha, gin, gin, powiadam. Dziękuję.
Take that, asshole!
<laughs>
Anyone wounded?
I'm good. Thought we were out of the woods.
Scan some area clear, Commander.
Strike inbound and will assume control of the station.
Copy that, Lieutenant.
Copy that.
Coming in to pick you up.
Ciu, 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 yeah! Awans, wygrałem i w ogóle, ahaha, super! Super, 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 ostatniego.
This was a major victory, Commander, a crippling blow to Cerberus operations in this sector. Now all we have to do is maintain control of the facility.
Cerberus won't make that easy.
Da radę.
And we won't make it easy on them. Thanks to you, we can use their own defenses against them. Tell your team they did good, Commander.
Ha, ha, ha.
You should be proud.
Thank you, sir.
That's all. Hack it out.
No właśnie. Jestem pochwalony i w ogóle to by było w takim razie już na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się w następnym, gdzie znowu gdzieś polecimy siać zamęt, zniszczenie i w ogóle krew i rzeź. Ha, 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 ha. Moim pięknym shotgunem. To jest cudowna zabawka, chciałbym sobie takiego mieć naprawdę. Chodziłbym i strzelał. <laughs> Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!